Można relaksować się na wiele sposobów. O ćwiczeniach oddechowych już mówiliśmy. Dzisiaj poruszymy temat wizualizacji. Powiemy także o poezji i o wodzie, która jest podstawą filozofii spa. Zapraszam do strefy relaksu.
W dzisiejszych czasach nie da się uniknąć sytuacji, w których psychika człowieka jest obciążona. Nowoczesny styl życia, codzienna rywalizacja i pośpiech oraz wyścig szczurów nieustannie narażają nas na stres. Dla zdrowia konieczne jest wyładowanie wszystkich negatywnych uczuć, a ćwiczenia relaksacyjne to jeden z najlepszych sposobów na szybkie pokonanie stresu. Przypominamy, że prawdziwy relaks nie jest leżeniem na kanapie i oglądaniem telewizji, spaniem czy zwykłym leniuchowaniem. Jest to świadomy proces psychologiczny, który pomaga rozluźnić mięśnie i oczyścić umysł z wszelkich myśli i emocji.
Relaks to całkowite odprężenie ciała i umysłu. Zatem zacznijmy od ciała. Kiedy wiadomo, że ciało jest już w pełni zrelaksowane?
Myślę, że każdy czuje to sam indywidualnie. Zrelaksowanie ciała to jest przede wszystkim odprężenie mięśni. Jeżeli czujemy, że nasze ciało jest ociężałe, jest bezwładne nawet, to najczęściej mięśnie są już rozluźnione. Nawet jeżeli zastanawialibyśmy się, czy to faktycznie już jest całkowite odprężenie, proszę pomyśleć o takich momentach, kiedy niesiemy śpiące dziecko. Ono jest tak bezwładne, tak ciężkie i jest to bardzo wyraźny taki cielesny sygnał, prawda, że dziecko śpi. Wiemy wtedy na pewno, ono nie jest w stanie ani przytulić się, ani złapać nas, ani w żaden sposób nam pomóc być niesione. I podobnie zachowuje się nasze ciało w stanie relaksu. Staje się takie bezwładne, ciężkie, do tego stopnia, że chwilami wydaje nam się, ale bez utraty świadomości, że śpimy. Mamy świadomość, że wszystko do nas dociera, wiemy o tym, że nie śpimy, a jednak mimo wszystko, jeżeli zaczynamy zastanawiać się, gdzie leżą nasze ręce, w jakiej jesteśmy pozycji, wydaje się, że to ciało jakieś jest takie w innym miejscu i nieobecne, tak, podobnie.
Nieobecne.
Oprócz tego możemy zaobserwować w związku z tym, że stan relaksu związany jest z rozszerzaniem się naczyń krwionośnych, możemy odczuwać albo podniesioną temperaturę w końcówkach palców i w stopach, albo obniżoną temperaturę. Zresztą jeżeli przebywamy bezwładni przez kilkanaście minut, najczęściej robi nam się troszeczkę chłodno i to też może być objaw relaksu, po którym, po którym poznamy to całkowite odprężenie ciała.
Wtedy warto sięgnąć po koc, ale no właśnie, w jakiej pozycji się zrelaksować, żeby odprężyć nasze ciało? Może lepiej się położyć, niż siedzieć wygodnie w fotelu.
Jeżeli chcemy zaznać stanu relaksu bez zaśnięcia, lepiej nie. Lepiej pozostać w pozycji półleżącej.
Siedzącej, może być również z lekko odchylonymi plecami. Istotne jest, żeby ta pozycja była stabilna, żebyśmy mieli oparte plecy, opartą głowę, oparty kark i to, co bardzo ważne, oparte przedramiona. To, że ręce trzymamy gdzieś przy sobie, może często nas blokować, ponieważ nieświadomie zamykamy się, jakby przyciskamy niektóre części ciała do siebie. Jeżeli ręce oparte są o podłokietniki, wtedy ta nasza pozycja bardziej sprzyja relaksowi.
Kiedy mamy już odprężone ciało, pora odprężyć umysł. Kiedy wiadomo, że umysł jest już zrelaksowany?
Musimy mieć cały czas świadomość, mieć w pamięci to, że nasz organizm łącznie z naszym mózgiem stanowi całość i odprężenie ciała, takie prawdziwe rozluźnienie mięśni ma wpływ na wewnętrzne procesy odbywające się w ciele i bezpośrednim następstwem tego odprężenia jest również uspokojenie pracy naszego umysłu, naszego mózgu. Dobrym sposobem jest oczywiście wspomóc ten proces, żeby on nie przebiegał zbyt długo, poprzez wyobrażenie sobie albo przyjemnego miejsca, albo jakiegoś wspomnienia. Są to często wspomnienia z dzieciństwa, czy wspomnienia z urlopu, wspomnienia spotkań z przyjaciółmi albo obrazy. Coś, co zrobiło na nas szczególnie kojące wrażenie. Zachód słońca nad morzem, czy świt w górach, <laughs> tak? Są, są obrazy związane bardzo często z naturą, które powodują w nas nagle takie zatrzymanie.
Rozumiem, że to pomoże też odgonić wszystkie myśli, które nam przychodzą bardzo często do głowy. Mówimy sobie, siadamy do relaksu, teraz się odprężamy, a w głowie mamy mnóstwo pomysłów, co będziemy robić za pięć minut.
Oczywiście warto na relaks zarezerwować sobie czas, czyli wiedzieć, że w tym czasie nie musimy nic innego zrobić. Na to, że dopadną nas w tym momencie wszystkie myśli, wszystkie natrętne wspomnienia i <laughs> wszystkie myśli, które gdzieś odsuwaliśmy przez ostatni czas, musimy być przygotowani. Na to musimy być przygotowani, ponieważ jak tylko w naszym umyśle zrobi się trochę miejsca, to one w dwójnasób, w trójnasób zaczną nas napadać, <laughs> zaczną nas atakować.
Atakować.
Jeżeli tylko pozwolimy im przyjść i odejść, to rozpocznie się już to pozbycie się myśli, pozbycie się emocji i, i relaks prawdziwy.
Może warto wtedy też policzyć oddechy lub zastosować metodę wizualizacji tych pięknych krajobrazów.
Tak, niektórym pomaga rzeczywiście liczenie oddechów, niektórym pomagają techniki wizualizacyjne. Wyobraźnia tutaj oczywiście odgrywa dużą rolę. Najskuteczniejszą metodą, jaką ja znam, jest użycie techniki do odsunięcia od siebie napięcia. Metoda, która Używa urządzenia pomagającego koncentrować się na oddechu. Praktycznie u dziewięćdziesięciu dziewięciu procent osób z niej korzystających w ciągu pierwszych trzech minut doprowadza do stanu odprężenia, ponieważ koncentracja na oddechu, czyli na procesie, który w naszym organizmie najczęściej przebiega bez udziału naszej świadomej woli, pomaga skoncentrować się na tym optymalnym rytmie i pomaga się rozluźnić.
Wizualizacja obrazów jako metoda relaksacji jest nieco trudniejsza. Na początek należy wybrać obraz, który będziemy przywoływać w pamięci. Niektórzy lubią skupić się na jednym miejscu lub rzeczy, inni wolą wyobrazić ich sobie kilka. Może to być plaża, jezioro lub łąka, a także posprzątana kuchnia i piekące się w piekarniku ciasteczka lub ulubiona restauracja. Ważne, żeby było to coś spokojnego i kojącego, wzbudzającego pozytywne emocje. W czasie wizualizacji należy używać wszystkich zmysłów i wyobrazić sobie patrzenie na krajobraz. Należy usłyszeć śpiew ptaków, poczuć zapach morza, poczuć wilgotną bryzę i posmakować słonej wody. Jeżeli mamy trudności z wyobrażeniem sobie czegoś konkretnego, warto przed rozpoczęciem wizualizacji wprowadzić się w odpowiedni nastrój. Niezwykle pomocna okazuje się poezja. Nie trzeba sięgać po długie dzieła czy wiersze. Wystarczą teksty haiku.
Haiku jest najkrótszą formą poetycką w historii literatury światowej. Swój szczyt rozwoju osiągnęło w wieku siedemnastym. Haiku jest przeważnie jest to bardzo krótki opis jakiejś sytuacji związanej z przyrodą, bo on ma maksimum siedemnaście sylab w układzie pięć siedem pięć, ale może być krótszy. Tam nie pada słowo nigdy przemijanie, ale tam jest przemijanie. Ta kilkuzdaniowa, krótka kompozycja sprawia, że nagle czujemy przemijanie. Doświadczamy tego. Ale ta niesłychanie krótka forma jednocześnie stwarza pewną sytuację wewnętrzną, pewną możliwość, nie konieczność, możliwość uświadomienia sobie sytuacyjności przekraczania, że przekracza się pewien próg czy pewną granicę rzeczywistości, że tam jeszcze są jakieś dodatkowe poziomy tej rzeczywistości.
Za twórcę haiku uważa się Japończyka Matsuo Basho, który uważany jest za najwybitniejszego przedstawiciela tego gatunku.
Mewa szybuje, fala zalewa plażę, etiuda w słońcu. Haiku to subtelność i minimalizm. Utwory te nie pozwalają na jednoznaczną interpretację, a jednak pozostawiają po sobie obraz lub odczucie, które poeta chciał nam przekazać.
Nie tylko haiku pochodzi z Japonii. Z kraju kwitnącej wiśni dotarło do nas także ofuro. W Japonii ofuro oznacza beczkę do kąpieli lub po prostu gorącą kąpiel. Tradycyjny rytuał powinien rozpocząć się obmyciem ciała letnią wodą, po czym należy powoli zanurzyć się w aromatycznej wodzie z mlekiem, solami lub olejkami. Wanna do kąpieli ofuro ma głębokość osiemdziesiąt centymetrów, a temperatura wody powinna wynosić od trzydziestu ośmiu do czterdziestu dwóch stopni Celsjusza.
Japońska kąpiel odbywa się w pokoju gościa, w specjalnej wannie. Jest ona zaaranżowana w odpowiedni sposób w zależności od specyfiki danego, danej kąpieli. Przy kąpieli mlecznej stosujemy oczywiście mleko z odpowiednią ilością, dobraną proporcją miodu i oczywiście towarzyszą tam również owoce cytrusowe, które mają bardzo ważne, istotne znaczenie dla kondycji, poprawiania kondycji naszej skóry. Podczas takiej kąpieli wypijamy również przygotowany sok ze świeżo wyciśniętych owoców cytrusowych, który dostarcza do naszego organizmu duże ilości witaminy C.
Japończycy wierzą, że kąpiel ofuro oczyszcza nie tylko ciało, ale również duszę. Stymuluje ona układ krążenia, reguluje metabolizm oraz ma działanie przeciwreumatyczne.
Oprócz mleka możemy się kąpać oczywiście w kąpielach w przeróżnych solach. Są to kąpiele w czerwonym winie, rozgrzewające kąpiele oczywiście, kąpiele w ciemnym piwie, oczyszczające, mające działanie oczyszczające i wspaniałe kąpiele w srebrze koloidalnym, które poprawiają stan zdrowotny naszego organizmu i oczywiście kondycję, poprawiają kondycję naszej skóry.
Żeby uspokoić i wyciszyć emocje, woda staje się elementem wystroju wnętrz i architektonicznych aranżacji. W obiektach wellness i spa basen przestaje być jedynie miejscem aktywności sportowej, a staje się miejscem odpoczynku i odprężenia. Pojawiają się także nowe technologie, które doprowadzają wodę do jej pierwotnej, bogatej w mikroelementy postaci.
Nadtlenek wodoru stabilizowany jonami srebra. Tak w dużym skrócie, tak się nazywa system dezynfekcyjny w tymże basenie. Dlaczego jest taki, a nie inny? Najbardziej popularny jest oczywiście chlor, ale on ma masę mankamentów. Przede wszystkim jest go czuć, czyli ten zmysł powonienia jest tutaj dosyć mocno podrażniany. Wiele osób coraz częściej się już na ten chlor również uczula. Przede wszystkim również wysusza naskórek, co też nie jest wskazane, zwłaszcza u osób, którzy na przykład zawodowo pływają. W tej, w tej technologii tego problemu nie ma. Wręcz przeciwnie, dzieci chętnie z tego baseniku sobie korzystają. Bardzo jest pobudzany również system odpornościowy naszego organizmu dzięki temu. Nadtlenek wodoru świetnie natlenia, wzbogaca wodę w, w tlen. Przez co tak naprawdę osoby również, które troszeczkę słabiej pływają, mają ułatwione zadanie w nauce tegoż, tegoż pływania. Wyporność po prostu się troszeczkę zwiększa i to wygląda dużo bardziej, dużo bardziej korzystnie.
Woda jest także najważniejszym składnikiem ciała człowieka. Stanowi mniej więcej dwie trzecie organizmu ludzkiego. Jej niedobór może powodować wiele schorzeń, takich jak astma, nadciśnienie, alergie, choroby wrzodowe czy otyłość.
Wybór odpowiedniej wody nie jest oczywisty. Najzdrowsza jest woda źródlana, nisko zmineralizowana. Można ją pić bez ograniczeń w każdym wieku. Woda wysoko mineralizowana powinna być pita z umiarem, ponieważ zawiera łatwo przyswajalne biopierwiastki, jak na przykład wapń, magnez, sód, potas czy żelazo.
Szklanka wody może też działać uspokajająco. Jeżeli się denerwujemy, łyk wody pozwoli na moment oderwać się od stresogennych sytuacji i zmniejszyć natężenie negatywnych emocji.
Woda jest wspaniałym środkiem oczyszczającym organizm, zarówno od środka, jak i od zewnątrz. Jest składnikiem wszelkich kosmetyków i specyfików stosowanych w przeróżnych kuracjach pielęgnacyjnych. Jest też nieodzownym elementem zabiegów przeprowadzanych w kapsułach spa.
Sam zabieg jest bardzo relaksujący i odprężający, jeżeli chodzi dla klientki, natomiast jeżeli chodzi o sam przebieg zabiegu, wygląda to następująco, iż najpierw klientka zostaje obmyta, następnie ciało jest spilingowane, następnie nakładamy serum, maskę i klientka wchodzi do kapsuły spa, którą przykrywamy. Natomiast w samej kapsule spa przebywa mniej więcej około pół godziny. Jeżeli chodzi o sam przebieg w kapsule, to działa na nas para wodna, stosujemy też matę wibrującą, stosujemy też koloroterapię. W kapsule spa z reguły dostosowujemy zabieg do, do klientki, do odczuć, do tego, co klientka chce uzyskać, czyli jeżeli chcemy działać na celulit, czy, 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 czy właśnie tutaj na nawilżenie skóry, czy ujędrnienie, to też właśnie wtedy są też odpowiednio dobierane kosmetyki. Możemy również działać odtoksyczniająco też na skórę tutaj w tej kapsule spa. Możemy również przeprowadzać różne kąpiele wodne.
Żeby poprawa kondycji skóry była widoczna, należy przejść serię takich zabiegów. Jednakże pojedyncza sesja w kapsule niewątpliwie pozwoli się odprężyć i zrelaksować. Wiedzą o tym ci, którzy z tego zabiegu już korzystali.
Jest ciepło, jest mokro, ale to, że jest mokro, to, to jest jak, jak najbardziej pozytywne dla tego zabiegu. Przede wszystkim jest to powiązanie relaksu z formą pielęgnacji ciała, dlatego zdecydowałam się na ten zabieg.
Zabieg w kapsule spa kończy się zazwyczaj masażem odpowiednio dobranym preparatem. Wszystko po to, aby skórę ujędrnić, nawilżyć i poprawić jej wygląd. W codziennej pielęgnacji skóry najwięcej czasu poświęcamy twarzy. Należy pamiętać, aby ją regularnie oczyszczać, odżywiać i nawilżać.
Jeżeli chodzi o poprawność nakładania kremu na twarz, w tym przypadku na samym początku trzeba oczyścić prawidłowo skórę, czyli wykonać prawidłowy demakijaż. Następnie po demakijażu otwieramy swój produkt, który chcemy zaaplikować, nakładamy go szpachtułką na dłoń, następnie rozcieramy Palcami i zaczynamy nakładanie kremu na oczyszczoną oczywiście skórę od zewnętrznych kącików ust, kierując się kolistymi ruchami do kości jarzmowych, następnie ku bokowi, do kości żuchwy i następnie do kącika ust. I tak powtarzamy kilka razy czynność. Następnie wykonujemy ruchy na czole. Zaczynamy od marszczyciela brwi, nakładamy krem kolistymi ruchami do kącików zewnętrznych oka. Czynność wykonujemy kilka razy. Następnie nakładamy krem na okolice ust. Zaczynamy od środkowej części wargi górnej, też nakładamy kolistymi ruchami do kącików zewnętrznych, do środka wargi dolnej i przechodzimy z powrotem kolistymi ruchami. Wykonujemy czynność kilka razy. Warto tutaj dodać, że takie nakładanie kremu jest to taki codzienny mikromasaż, który w ciągu roku wykonujemy kilkaset razy. Dlatego działa to przede wszystkim przeciwzmarszczkowo, ujędrniająco i poprawiająco owal twarzy, więc prawidłowa aplikacja takiego kremu jest bardzo ważna.
Systematyczne dbanie o skórę twarzy odwdzięczy się zdrowym i świeżym wyglądem przez długie lata.
Podobnie jak codzienne nakładanie kremu na twarz, taki codzienny relaks z pewnością będzie dawać widoczne efekty. Człowiek zrelaksowany jest spokojniejszy, pogodniejszy, cierpliwszy i bardziej wyrozumiały niż człowiek zestresowany i zmęczony.
Najczęściej relaks kojarzy się z czymś sporadycznym, z przyjemnym spędzaniem wolnego czasu. Tymczasem regularne odprężanie ciała i umysłu skutkuje w dłuższym czasie lepszym zdrowiem i samopoczuciem.
Jeżeli weźmiemy pod uwagę naszych najbliższych, współmałżonka, dzieci, rodziców, doskonale wiemy, jak często tracimy cierpliwość, tracimy panowanie nad sobą nawet, a bierze się to stąd, że w naszej głowie odbywa się mnóstwo procesów, którym nie pozwalamy wybrzmieć. Relaks pozwala oczyścić się z emocji i z tej perspektywy, z tego punktu widzenia relaks ma ogromne praktyczne znaczenie, praktyczny wpływ na jakość naszego codziennego życia. Innym praktycznym zastosowaniem relaksu jest zastosowanie takie, które wykorzystuje pewien szczególny sposób pracy umysłu w stanie relaksu. Stan umysłu w stanie relaksu jest to stan spokoju, Niektórzy naukowcy mówią, że jest to gotowość w stanie odprężenia. My w tym stanie z jednej strony pozbywamy się wszelkich nadmiarowych informacji, nadmiarowych bodźców, wszystkiego, co spotkało nas w ciągu ostatniego czasu, w ciągu dnia czy ostatnich godzin. Pozbywamy się, oceniając to bez udziału świadomości, jako niepotrzebne. Te rzeczy, które oceniamy jako wartościowe, zapisywane są w tak zwanej pamięci długotrwałej, czyli odkładane są jakby na półkę, z której będziemy później jeszcze czerpać. Nie należy utożsamiać relaksu z uczeniem się, ale ma to bardzo bliski związek właśnie ze względu na specyfikę pracy naszego mózgu w stanie relaksu.
Zapamiętywanie w stanie relaksu jest wsparciem procesu uczenia. Naukowcy udowodnili, że człowiek wykorzystuje tylko kilka procent naturalnych możliwości własnej pamięci. Według nich w stanie odprężenia obie półkule mózgowe lepiej ze sobą współpracują.
To już jest jedna z niewielu rzeczy oczywistych, że lepiej się uczymy, tak samo jak lepiej piszemy, czy lepiej pracujemy w relaksie niż w napięciu. To, to, to jest, to każdy może wypróbować. Relaksowi w tym rozumieniu nie towarzyszy takie zmętnienie świadomości, tylko wręcz przeciwnie, wyostrzenie. Że trzeba właśnie trafić w tą formę relaksu, która daje jaśniejsze myślenie.
Uczenie się w stanie relaksu jest dużo przyjemniejsze niż uczenie się z wysiłkiem i z obowiązku. Podczas nauki języka obcego jest to szczególnie widoczne. Można mechanicznie wkuwać określone zwroty lub traktować naukę jako przyjemność oraz poszerzanie swoich horyzontów. Ważne, żeby uczyć się bez stresu.
Trzeba sobie zadać pytanie, czy użycie na przykład języka ojczystego do zarysowania treści tekstu dość trudnego jest elementem generującym stres czy redukującym stres. Jeżeli redukuje, to jednoznacznie można powiedzieć, że jest to element pozytywny.
Jest wiele metod nauczania języków obcych. Warto wybrać taką, która będzie dla nas przyjemna. Wtedy na pewno będzie ona również skuteczna.
Zarówno w nauce języka obcego, jak i w codziennym życiu spróbujmy zredukować stres i wygenerować relaks. Zapraszam do oglądania naszego programu już za tydzień. Do zobaczenia.